Siedem lat temu z Chisorą, ja wtedy byłem z Chisorą w knajpie i ty przyszedłeś.
Ale nie ma takiej opcji z tego, bo wiem, ile mój syn ma, a wtedy mojego syna jeszcze nie było na świecie.
To w sumie racja, dziesięć lat temu.
<laughs> Słuchajcie, e, ja opowiem, ja opowiem historię może całą.
Ale, ale nie zapominaj, że ja mam dwa nokauty roku na koncie, wiesz, więc to wiesz.
E, kiedyś, bo w ogóle Artur mieszkał też na Wrzecionie wtedy, jak ja mieszkałem na Wrzecionie. I, i jakby no w tamtym momencie i ogólnie dla mnie Artur był jakby em, osobą, która udowodniła szerszej publice to, że jest chłopakiem z ulicy i zaszedł tam właściwie, gdzie sobie wymarzył na początku drogi. I, I mi to mega imponowało właściwie w tamtym momencie i mogę powiedzieć, że naprawdę no, jestem fanem Artura i cieszę się, że jest tutaj dzisiaj z nami.
Dziękuję bardzo.
W ogóle zdjęcie było wtedy w tamtym momencie, ja wtedy miałem warkoczyki i, i jakiś czas temu Facebook mi o tym przypomniał w ogóle.
Dokładnie, ja też to widziałem i nawet ci mówiłem w W C A, nie? Jak się spotkaliśmy. Ogólnie chciałem wam powiedzieć, nie chcę tak wychodzić przed szereg. Dla mnie to jest całkiem nowe zjawisko, występowanie właśnie we freakowej federacji. Jest to zupełnie coś nowego. Wychodzę sobie do sklepu, podbiegają dzieciaki po piętnaście lat. Artur, Artur. <laughs> Najlepsze było jeden. Podbiega i mówi tak: Artur, zawsze ci kibicowałem. A ja mówię, no i? No ale Denisowi też kibicuję. A ja mówię, no i? No i nie wiem, komu będę kibicował. <laughs> I tak często tak podbiegają właśnie dzieciaki ze szkoły, ze świetlicy.
Dla mnie...
Jest to miłe, jest to zupełnie inna grupa ludzi. Ja chciałbym tutaj przede wszystkim pokazywać, że sport zawsze się obroni. Tutaj wychodzi dwóch sportowców, dwóch e, zawodników wagi ciężkiej. Oczywiście, żeby nie było tak słodko, to siedemnastego września to wszystko się skończy, ale do tego czasu chciałbym pokazać, że można i nawet trzeba podchodzić z szacunkiem do przeciwnika.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo rozmawialiśmy sobie też przed konferencją na temat tego, czym jest dla ciebie M M A i na ile zmieniło to twoje podejście troszkę do sportu walki. Byłeś troszkę zastany w tym boksie, a to jest coś zupełnie innego, więc powiedz, pochwal się całemu światu.
Przede wszystkim, wiecie, M M A dało mi znowu takie kolejne życie, tak? Bo ja już, e, można powiedzieć, e, jak kot, siedem żyć i, i już tak naprawdę myślałem, że to już wszystko. I a, nie, że zakochałem się, ale zajawiłem się na nowo w jiu-jitsu, zajawiłem się w parterze i mówię zupełnie coś innego, ale tak jak mówię, wiem skąd pochodzę, wiem, że boks to całe moje życie, to trenuję od piętnastego roku życia i także e, cieszę się, tak, do tego e, możliwość wystąpienia w innej federacji, co prawda freakowej, ale jednak federacji, którą ogląda bardzo duża grupa kibiców z innego rodzaju, więc cieszę się i do tego sportowy pojedynek z Denisem, który, jak sam na siebie mówi, jego przezwisko Bad Boy, e, walki na ulicy nie są mu obce, mistrz Polski w K jeden, więc traktuję go jako takie sportowe wyzwanie, ale tak jak mówię, przyjemności się kończą siedemnastego, Na dzień dzisiejszy pełen szacunek, ciężka waga, a tutaj będą lecieć bomby, więc każdy dobrze wie, kto choć raz był w, w ringu albo na macie, że jeden cios zmienia wszystko. Dlatego tym bardziej szacunek dla swojego zawodnika, przeciwnika.
Malik powiedział, że ty przeszedłeś tę drogę właśnie, że byłeś kibolem, który wszedł na salony sportowe. Jesteś dużo młodszy. Denis, i chciałem się zapytać, czy dla ciebie w jakimś stopniu był to wzór, bo przechodzisz taką samą drogę.
Od dzieciaka Artura z dziadkiem oglądałem, z ojcem tak samo. Od zawsze go szanowałem, zawsze mu kibicowałem i zawsze będę mu kibicował. Nieważne, czy wygram, czy przegram, zawsze będę mu kibicował.
Od dzieciaka, tak, bo jesteś dużo młodszy, natomiast to jest właśnie pytanie, bo ty słyniesz z tego, że jesteś niesamowicie agresywny, porywczy. Czy ty jesteś w stanie się tak samo jakkolwiek odpalić nawet w oktagonie, już nie mówię, że tutaj, na Artura, czy nie?
Poza oktagonem na pewno nie. Agresywny jestem do osób, które nie szanują innych, którzy nie mają szacunku do innych osób. Ja się z Arturem szanuję, tu nie będzie żadnej spiny, także nikt, żeby nie podkręcał. W oktagonie wiadomo, przy, koleżeństwo schodzi na bok, walczymy, tak chcemy, wiadomo, nie chcemy sobie zrobić krzywdy, ale musimy sobie zrobić krzywdę, tak? Ja chcę wygrać, on chce wygrać, każdy da sto procent siebie, po walce podajemy sobie rękę, jesteśmy dalej kolegami.